Cześć, witam Cię na kanale Ninja Trading. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać nasze narzędzie. Jest to robot handlowy, który pomoże analizować wykresy w tradingu. Na końcu filmu powiem Ci, jak go zdobyć, ale teraz zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę i już zaczynamy handlować. Teraz jestem na Pocket Option i ja zawsze wybieram kilka par walutowych. Dlaczego? Że z dobrą stopą zysku, tak? Musimy przeanalizować, ile procentów mamy zysk i wtedy już wybierać parę walutową, tak? Na przykład, bo nie mamy interesu handlować, jeżeli para walutowa ma tam 55% wypłaty, nie? Lepiej handlować, jeżeli mamy 90 czy 83, jak tutaj, tak? Kiedy już mam parę walutową, na przykład tutaj mamy dolar australijski i dolar kanadzki, ja otwieram mojego robota i wybieram parę walutową tu, którą mam, tak? Mamy na przykład tutaj dolar australijski, dolar kanadzki. Potem wybieram ramę czasową, którą będziemy analizować, tak? Mamy tutaj 1 minutę, 5 minut, 10 minut. Na 1 minutę robot wydaje sygnał wejścia w dół, tak? Możemy tworzyć transakcję w dół. Ja analizuję zawsze 1 minutę i 5 minut, żeby zrozumieć kierunek ceny, tak? Tutaj mamy wejście w dół tak samo. Dobrze, to otwieram Pocket Option i już na Pocket Option otwieram transakcję w dół, tak? I już możemy analizować, bo kiedy już otworzyłem transakcję, mogę przeanalizować na Trend View, dlaczego robot dał taki sygnał, tak? Co to daje? To daje to, że ja mogę kontrolować ruch ceny i jeżeli już będzie, nie znam, przekroczenie linii wsparcia, o jakieś cena zatrzyma się na jakimś poziomie, ja mogę otworzyć dodatkową transakcję, żeby nie stracić pieniądze, tak? I zobaczcie, robot dał sygnał w dół i mamy tutaj taki ogólny trend spadkowy, tak? Mamy, że wszystkie szczyty są mniejsze za poprzednie, tak? Możemy przeanalizować i lepiej analizować na różnych ramach czasowych, to czy to 1-minutowa, 5-minutowa, tak? Żeby zobaczyć więcej, lepiej zobaczyć ruch cenowy, tak? Teraz już czekamy zakończenie transakcji i zobaczymy, jak się zamknie się ta transakcja. Teraz chciałbym zaprosić Cię do dołączenia do mojej darmowej grupy handlowej. W tej grupie zawsze będziesz otrzymać informacje na temat tradingu, aktualne wiadomości. Codziennie prowadzę dwie sesje handlowe, tak, daję po jednemu sygnału z każdej sesji, tak. Dzielę się wynikami z mojej VIP grupy, jak handlujemy tam w grupie VIP, tak. I tutaj masz kody bonusowe, ja zawsze daję parę walutową, zawsze daję ramę czasową, ile czasu tworzy transakcję, tak. Zawsze dzielę się wynikami, jakimi rezultatami, czy mamy sukces, czy nie mamy, tak. I to jest wszystko, tak, żeby dołączyć do grupy, już mówiłem, link będzie w opisie tego filmiku. Zapraszam Cię i już bardzo dobrze, żeby Ty dołączył się i był zawsze w kontakcie ze mną. No i już czekamy, kiedy zamknie się transakcja. Chciałbym powiedzieć, że robot handlowy to jest narzędzie wspomagające, tak? Ty musisz myśleć sam, tak? Nie możemy mówić, że robot handlowy będzie dawać 100% rezultatów, tak? Dlaczego? Dlatego, że robot prowadzi analizę techniczną. Masz analiza techniczna jest tylko 30% do wszystkiego tradingu, tak? 70% to jest psychologia. No co, już zostało się trochę do zamknięcia transakcji, już czekamy, czy będzie wszystko w porządku. I już mogę powiedzieć, że tak, czekamy. <laughs> Jest, wiesz, że dobrze, wszystko zamknięte w porządku, mamy sukces, dobrym zyskiem. I co? Wiecie, że pierwszy sygnał robot dał prawidłowy, tak? Nie ma nic pytań do robota handlowego, że naprawdę wszystko, co myśleliśmy, było realizowane, tak? Teraz wybieram inną parę walutową i przeanalizujemy inną parę walutową z pomocą robota handlowego, tak? Zawsze staram się wybierać parę walutową, jaka ma dobry procent wypłaty, tak? Teraz mam funt brytyjski i dolar kanadzki. Wybieram najlepiej analizować ramę czasową jednominutową, tak? Mamy wejście w górę i przeanalizować 5-minutową ramę czasową, tak? I wtedy już będziemy znać naprawdę, gdzie będzie cena, tak? Tutaj mamy 5 minut, prowadzić analizy i wejście w górę, tak? Teraz otwieram transakcję w górę. Wyżej 200 dolarów, 3 minuty i już czekamy, jak się zakończy transakcja, tak? Teraz powiem Ci, jak możesz zdobyć robota handlowego. Musisz zasubskrybować mój kanał. Następnie tutaj masz linki, masz tutaj kod rabatowy i masz link na robota handlowego. Kiedy otwierasz ten link, znajdziesz wszystkie instrukcje, po wykonaniu których otrzymasz robota handlowego na zawsze. Tak? To nie jest trudne. Masz tutaj te link na grupę darmowe, gdzie ja daję sygnały codzienne, tak? Masz tutaj link na rejestrację na Pocket Option. Jeżeli chcesz dołączyć się do mojej grupy i jeżeli chcesz otrzymać robota handlowego, wykonaj wszystkie instrukcje i zapraszam do grupy.
No co, już czekamy trochę i ja już widzę, że transakcja będzie zamknięta w plusie, ale jeszcze trochę poczekamy. Ale jak widzisz, że robot handlowy daje dobre sygnały, tak? Możesz go wykorzystać w swoim tradingu. Nie zapomnij więc zasubskrybować mój kanał i oglądać moje filmiki. Do zobaczenia wkrótce. Dziękuję bardzo. Na razie.